Siemaneczko. Witajcie po długiej przerwie. Wiem, ostatnim razem obiecałem, że pokażę, jak będą kręcone zbrojenia i szalunki. No niestety nawał roboty był taki, że no nie dałem rady. Tym bardziej pogoda paskudna, wiało, padało, nawet poczęstowała mnie gradem i śniegiem w pewnym momencie. No i jeszcze rzecz taka, że w ostatnim filmie spadł mi ten telefon. A niestety uszkodzenia były takie, że naprawa nie była warta, więc wszedłem w drugi, no i żeby z powrotem rzecz taka się nie stała, no to troszeczkę się obawiałem. Ale tym razem na monumencie, na którym będę nagrywał, znaczy inaczej, monument, na którym będę nagrywał, postawiłem już na trawie. Oczywiście obłożyłem dookoła kocykiem, w razie jakby spadł, no to nic się nie stanie. Oczywiście porządne etui, tym razem hartowane szkło na wyświetlacz, także nie ma obaw. Mam nadzieję. Co chciałem powiedzieć z tymi zbrojeniami. No niestety, zbrojenia, jak widzicie, już są zamurowane w wieńcu. Szalunki już dawno zdjęte, wieniec wylany i nawet poszły troszeczkę do połowy okna ściany szczytowe. Ale zaraz tak w szybkim skrócie powiem Wam, jak to wszystko wyglądało. W pierwszym odcinku na pewno było widać, jak miałem tutaj na działce wkopane takie słupki z poprzeczkami. To w budowlance podobno nazywa się chłopaki, czyli pomocnicy. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Mam to akurat za wiatką. O. To była taka rzecz, wkopana w ziemię i na tym sobie opierałem sobie drut zbrojeniowy, obok drugi. Na to nakładałem strzemiona, już Wam pokazuję, no te sławetne strzemiona. O właśnie takie, czyli mniej więcej, no cholera, mam jedną rękę, nie wiem jak to pokazać. Może się uda. W każdym bądź razie to wyglądało mniej więcej tak, no nie mogę teraz tego utrzymać. Mniej więcej tak. I w tych miejscach, gdzie drut zbrojeniowy łączy się ze strzemionem, trzeba było wiązać to drutem wiązałkowym. Drut trzeba złożyć na pół i skręcać takim oto pokrętłem. Sam sobie takie pokrętło zrobiłem. Czekajcie.
O, to jest coś takiego. Taki haczyk z drutu szóstki. Trzeba tutaj zaszlifować koniec troszeczkę, żeby był ostrzejszy, bo wtedy łatwiej się już w takim skręconym drucie, łatwiej z niego jest wyjąć później to strzemiączko, to pokrętło, ten haczyk. No nakręciliśmy się tutaj tego od cholery i w pewnym momencie przyszło mi do głowy, że po co ja mam się tak mordować? Zrobiłem sobie sam taki haczyk, włożyłem go w wkrętarkę. Drugi bieg, słuchajcie, i skręcanie drutu trwało dosłownie niecałą sekundę, no niech będzie sekundę. Drut błyskawicznie skręcony, nadmiar ukręcony, złapany to naprawdę solidnie. Także wkrętareczka tutaj robotę zrobiła konkretną. Co dalej? A no słuchajcie, no wiadomo, jak sobie opieramy te dwa druty zbrojeniowe na tym właśnie chłopaku, takim pomocniku. Tak. No nie, no nie uda mi się to na pewno. To w każdym razie jak skręcimy górę, to później takie 12-metrowe druty, akurat szerokość mojego domu tak wygląda. 12-metrowe druty wsuwamy na dół tych strzemiączek i tak samo wiążemy je od spodu. Także z wkrętareczką, jak sobie zrobicie taki haczyk, zaszlifujecie go na ostro na koniec, no to robota pójdzie błyskawiczna. Takie zbrojenia, akurat żeby wrzucić na górę, ojciec mi pomagał. Ustawiliśmy sobie tutaj wzdłuż pod kątem cztery takie łaty. Dwie po brzegach, dwie po środku. Od wewnętrznej strony stanęliśmy na drabinie, sznury przywiązane do zbrojenia, wciągaliśmy to sznurami. Bez problemu weszło, trzeba było tylko dobrze ustawić i po problemie. Dalej, sprawa szalunków, już mówię, o co chodzi. Szalunki robiłem sobie z desek calowych. Może zapalę światło, będzie trochę widniej. To wygląda tak. To akurat dla przykładu taki krótszy szalunek. Trzy deski calowe, oczywiście pod wymiar. Tutaj jest zaznaczona taka kreseczka. O tyle zachodził szalunek na wieniec. No, przepraszam, na mur. No bo wiadomo, że trzeba w jakiś sposób ten szalunek przykręcić. Z czego to jest zrobione? Te deseczki, tak jak mówiłem, a pod spodem co metr szponka. To wszystko na wkręciki poskręcane, także solidnie zrobione. Co zrobiłem jeszcze, żeby oszczędzić sobie takie deski, bo normalnie po każdej budowie takie deski są do wyrzucenia, bo są chropowate, wiadomo jak to po tartaku i pięknie przykleja się do nich beton. No ale po co? Kosztowało mnie to oczywiście przy pomocy, no bo wiadomo, jak wiaterek wieje, to w takiej folijki nie położymy. Okryłem to sobie folią, tu na niektórych jeszcze została. Tasiemką sobie przykręcałem, o, tak jak tutaj widać, dookoła.
Wiadomo, że do folii beton się nie przyklei. I w momencie, kiedy zdejmuję szalunki, mam czyściutkie deseczki, które sobie potem ochebluję i mogę je wykorzystać na taras. Także warto przyłożyć się troszeczkę, poświęcić powiedzmy 2-3 godziny więcej, żeby zabezpieczyć takie deski. No bo to kosztuje kupę kasy. Metr sześcienny deski calowej kosztuje mniej więcej 6 stów. A przecież tu parę ładnych metrów poszło. No to chyba nie trzeba tłumaczyć, o co tutaj chodzi. Dobra, sprawę szalunków mamy załatwioną. A, w ogóle chciałem wam powiedzieć, jak wyglądał proces tego wieszania tych szalunków, bo tutaj pokazałem akurat takie krótkie, ale na dłuższych ścianach wychodziły takie 6-metrowe z trzech calowych desek. No to słuchajcie, na 6 metrach to taki jeden szalunek ważył no grubo ponad stówę. No jakimś cudem trzeba było to wtaszczyć na górę. Dlatego w pół godziny zbiliśmy dwie drabiny. Jedna na jednym rogu, druga na drugim rogu, wystające szczebelki i taki szalunek sobie we dwóch podnosiliśmy po szczebelku, po szczebelku, do góry, do góry, a znaleźliśmy się na wysokości właśnie muru. No i tam trzeba było tylko przypoziomować. No tylko i aż oczywiście, kiedy takie 100 kilo wisi na łapie, a ty już mierz, trzymaj poziomnicę, wkrętarkę jeszcze wkręta wkręcaj. <clears throat> No makabra była. No, jedna z cięższych robot, jaka tutaj mnie spotkała. A i co wam powiem, jak przykręcałem te szalunki wkrętami do muru, ósemki. Wkręt ósemka, grubość M8, M8 C pieprze, M8 to jest gwint. Grubość wkręta ósemka, długość 140 z pełnym gwintem oczywiście. No to jak robiłem próby najpierw przez deskę, chciałem go przewiercić, niestety deskę rozsadza. Także najpierw trzeba wywiercić sobie ósemeczką otwór w desce, żeby jej nie rozsadziło. Przez nią przechodzi sobie elegancko wkręt i dopiero wciska się do muru. Tylko pamiętajcie też, że nie można prostopadle do muru wkręcać wkręta, bo go wtedy na pewno wyrwie. Trzeba go dawać delikatnie pod skosem i on wtedy stawia opór na wyrywanie. No bo jak przyjedzie grucha i zacznie lać ten beton, jak z niej kichnie, to no może narobić szkód. Wywali się szalunek, no i stracicie parę metrów sześciennych tego betonu. A to też nie są tanie pieniądze. Co trzeba zrobić na górze, jak już zrobimy takie szalunki po jednej stronie i po drugiej stronie muru, to wygląda jak foremka po prostu do ciasta. Pewnie piekliście wszyscy ciasto. Musi być ścianka z jednej, ścianka z drugiej strony, wlać w to ciasto i wtedy ono nie wypływa. No ale wiadomo, no to ciasto może waży tam pół kilo czy kilogram, a beton waży parę ton ładnych. No więc to troszeczkę wywiera nacisk. Wobec czego na takich dwóch szalunkach, które są umocowane z jednej i z drugiej strony muru, trzeba na górze je połączyć szponkami tak zwanymi, czyli tam kantóweczkami takimi małymi. Może być z łaty dachowej na przykład zrobione i pionowo jeden i drugi szalunek złapać wkręcikiem.
No to daje nam zabezpieczenie, że ten wieniec wtedy na górze nie będzie chciał się rozchodzić. Dla niedowiarków można jeszcze zrobić coś takiego, że te szalunki przewiercić co parę miejsc i włożyć w nie szpilkę gwintowaną i skręcić śrubami. Nakrętkami ćwoku. No to wtedy już macie bankowo, że to się nie rozepchnie i tego. No u mnie generalnie nic się nie stało wielkiego. Gdzieś tam w paru miejscach troszeczkę się odepchnęło, no ale wiadomo, to było lane z pompy, a nie z wiaderka. Także ten wystrzał tego betonu był makabryczny. Ale jest i tak bardzo dobrze, żadne kleksy mi się nie powylewały specjalnie. Nie ma się czym przejmować. I jest gitarka. Dobra! Co dalej chciałem powiedzieć? Odnośnie tych zbrojeń i szalunków to chyba byłoby wszystko. Jeszcze pokażę ze środka, jak to wygląda. Wszędzie pięknie, ładny wieńczyk wylany, deski zaoszczędzone. No czego tu chcieć więcej? A, słuchajcie, tutaj są, widzicie, takie szpilki wystające. To są kotwy do murłaty. Murłata to jest taka poprzeczna kantuwa, która sobie leży na murze, do niej jest mocowany dach. I ona musi być bardzo, ale to bardzo solidnie przykręcona właśnie do wieńca. Ja w projekcie miałem strzemiona w zbrojeniu tam co 30 cm, dałem co 25. Kotwy do murłaty były co 1,5 metra, dałem co metr. Niech to się trzyma lepiej. Gwinty, szpilki miały być dwunastki, dałem szesnastki. Jeszcze lepiej i oczywiście ocynkowane. Nie zardzewieją tak prędko. No i słuchajcie, murłatę taką... Cholera, właśnie słońce świeci, nic nie widzę. Murłatę taką opieramy właśnie wzdłuż wieńca na murze. Dokręcamy ją śrubami. Nakrętkami ćwoku. Oczywiście przez duże podkładki, żeby to nam się pięknie docisnęło. A i co? Pod taką murłatę na wieniec trzeba najpierw położyć folię izolacyjną. I w dobrym tonie też byłoby dać pasek filcu, który spowoduje nam uszczelnienie między murłatą a wieńcem. No to wtedy wiadomo, mniejsza wilgoć i tak dalej, i tak dalej. Jedni mówią, że to jest wcale niepotrzebne, bo przecież przyjdzie styropian z zewnątrz i tam wcale nie przeleci. Strzeżonego Pan Bóg strzeże, pamiętajcie. Mniejsze problemy na przyszłość, a roboty wcale nie dużo więcej. Dobra, to tyle o tym, co Was ominęło. A wreszcie przyjechało mi drewno stropowe. Już jest piękne, zieloniutkie, pomalowane ze wszystkich stron. Tam jeszcze zostały takie poprzeczki do pomalowania. Wiecie, czym to robię? O, takim oto opryskiwaczem, jakieś tam rośliny na robactwo, mszyce czy tam inne historie. Dlatego, że ten preparat jest jak woda, to się kupuje tam koncentrat taki, rozrabia to się w proporcji 1 do 9, czyli na 1 litr koncentratu 9 litrów wody. I to w zupełności wystarcza. Jedni mogą powiedzieć, że takie popryskanie tych kantówek niczego nie da. Nie da. Da, na pewno coś da, jak się to zrobi 2-3 razy. Wiadomo, że można to zrobić w inny sposób, na przykład zamówić sobie takie drewno, które będzie podciśnieniowo impregnowane. To podciśnieniowe impregnowanie polega na tym, że takie wielkie kantówy jak te wkładane są do takich komór, w których znajduje się ten impregnat. Do tej komory jest podłączona pompa, która odsysa ciśnienie ze środka. Powstaje podciśnienie, no i fizyka robi resztę, bo powoduje, że pod podciśnieniem drewno wsysa ten impregnat do środka i wtedy w którym miejscu byście sobie takiej kantówki nie przecięli, to ona zawsze będzie w środku zielona. No i to jest prawidłowo zaimpregnowane drewno. No niestety ja nie miałem na to czasu. Różnica w cenie może i niewielka, ale to nie o to chodziło. Gonią mnie terminy, dlatego muszę zapieprzeć z tym szybko. No i ten, pomaluję to sobie ze trzy razy, dwa razy na ziemi, raz jeszcze jak będzie już wisiało to wszystko na stropie, to jeszcze raz to machnę i będzie dobrze. Zresztą robiłem gęstszy roztwór, żeby to robactwo bardziej się tego bało. No dobra. Raz wam pokażę, jak sprytnie idzie malowanie opryskiwaczem. A, jeszcze rozmawiałem z różnymi i mówią, nie, tam co ty, jak natryskowo, to nic nie zadziała, nie tego nie wypiję. Bo ja to wcierałem pędzlem. No tak. To se wcieraj, chłopie, i siedź 2 dni, umęcz się jak dzikie prosie. <laughs> I taki mundrol sobie myśli, że jak on sobie powciera tym pędzlem, no to głębiej wejdzie. Gówno prawda.
Przecież pędzel jest miękki. Jakim cudem pędzlem chcecie wejść w strukturę drewna? No musiały być to jakieś, nie wiem, stalowe szczoty, żeby się wbijały w to drewno po tych szczotach, żeby ten impregnat tam wpływał i tego. Gdzie pędzlem zrobicie drewnu krzywdę? No nie ma takiej siły. Jak sobie to pomalujecie na grubo, leży to drewno na słoneczku, wysycha, wypija, nie ma siły, pomalujecie raz, drugi, a tym opryskiwaczem to idzie naprawdę błyskawicznie, a pędzlem to no, zamachać się można. No, 2 dni to jest mało, żeby to wszystko natrzeć, a generalnie efekt jest ten sam. Także zaraz napompuję ten sprzęt i pokażę Wam, jak to sprytnie idzie. A, koniecznie rękawiczki gumowe. To jest taki zajzajer, że przez tydzień czasu tego nie zmyjecie. Nie ma takiej siły, chyba że sobie wypiaskujecie rączki. Wyobrażacie to sobie teraz wcierać pędzlem? Nawet gdybym to chciał pomalować 5 razy, to i tak zrobię to dużo szybciej niż jakbym to raz malował pędzlem. A efekt byłby ten sam. A drewno jak jest podsuszone, to pięknie wypije, bo ten koncentrat, mówię, jest w konsystencji zwykłej wody. Także wlezie tam jak potrzeba. Samo się robi.
Poza tym na jednym składzie budowlanym raz mi pracownik powiedział, popytał się mnie, czy chcę impregnowane, czy nie. Ja no mówię, nie, będzie tańsze, sam sobie zaimpregnuję. A facet mówi, jak będziesz impregnował, to mówi, weź sobie taki właśnie opryskiwacz, no bo my tym samym robimy. Także chyba nic więcej nie muszę tłumaczyć. A, co bym mógł jeszcze powiedzieć? Jak będzie wyglądała instalacja tych potężnych kantów <coughs> na stropie? To będzie wyglądało mniej więcej tak. Do wieńca, ale słońce świeci. No ale dobra, tylko się cieszyć. Gdzieś tutaj cienia kawałek znajdę. O, mamy. Do tego wieńca montujemy takie siodła. Siodła, uchwyty, kotwy ciesielskie, różnie to wszyscy nazywają. To jest element blaszany, który od tego wieńca odstaje przeważnie 75 mm i jest w przekroju w kształcie litery U. Kupuje się je w takich wymiarach, jakie właśnie macie kantówki, bo one są najróżniejsze. I one są idealnie dopasowane właśnie do takich kantówek. I je trzeba oczywiście przykuć do tego wieńca czterema kołkami. No, przeszkoda może Was napotkać taka na przykład, że wiercąc otwory 4 sztuki pod takie jedno siodło, możecie się napotkać na drut zbrojeniowy, który jest zamurowany w wieńcu, a ja oczywiście musiałem przegiąć, zrobiłem co 25 cm gęściej, no to ryzyko trafienia w ten drut wzrasta. No i wtedy będzie problem. No ale zdejmujecie wtedy wiertło widiowe, zakładacie metalowe, przebobrujecie ten drut i jakoś tam to wyjdzie. No niestety, nic się samo nie zrobi. Jak to jeszcze wygląda? No tak, takie siodełko jest właśnie za ten powieszone na wieńcu. No i wtedy trzeba po prostu potężnej siły roboczej, trochę kolegów wezwać, po flaszce postawić. No bo wiadomo, że koledze tę tak zwaną honorową flaszkę postawimy i będzie po robocie. A niestety pan z dźwigiem jak przyjedzie, flaszki nie weźmie.
No i takie oto właśnie kantóweczki sobie później podnosimy do góry i od góry osadzamy na tych siodełkach i one już sobie pięknie na nich leżą. Trzeba tylko później tymi drzewowkręcikami powkręcać, poprzykręcać, że tak powiem, to siodło, ten element blaszany właśnie do tej kantówy i cacy. No tylko pamiętajcie, nie używa się czarnych, takich tradycyjnych drzewowkrętów, z jakimi macie kontakt w jakichś tam marketach czy tam jakichś tam innych sklepach budowlanych. To muszą być złote wkręty, dlatego że mają inny proces hartowania. No już tam się nie będziemy zagłębiać w wykres żelazo-węgiel, ale chodzi o to, że do takiej roboty ciesielskiej są przeznaczone takie wkręty złotawe, takie mosiężne, na pewno nie te czarne drzewowkręty. Z nimi to sobie możemy budę dla psa poskręcać ewentualnie, nic więcej. Także tak to wygląda. No chyba na dzisiaj to wszystko, co miałbym Wam do pokazania. No żadnego żarciku dzisiaj jeszcze nie rzuciłem. Nic śmiesznego z tej mojej roboty dzisiaj nie wyszło. To może jakiś taki szybki dowcip, który ostatnio na fejsie zobaczyłem. Jak żona do męża mówi: kochanie, opowiedz mi o swojej jakiejś największej fantazji, a ja to spełnię. No to mąż mówi tak: zakleisz sobie buzię taśmą. Ono, wow, ale ostro. I co dalej? A mąż: i to w zupełności wystarczy. <laughs> Dobra, w takim razie kończymy ten cyrk na dzisiaj. Wszystkiego dobrego życzę i do następnego. Na razie.